Yeah. Życie to podróż, wznosy i upadki. Mordzia, to tylko moment i dojdziesz na szczyt. Yeah. Strata mamy, jak tu żyć, co tu począć, w którą stronę iść? Taka chwila w życiu to jebany żart, bo nie miałem nawet pierdolonych 18 lat. Nie można się łamać, trzeba wstać, trzeba walczyć, dzielnie stać. Ona patrzy i kibicuje teraz góry, czuć te wsparcie, wznoszę się ponad chmury. Szanuj co masz, dbaj o rodzinę, nigdy nie wiesz, kiedy nadejdą z nimi ostatnie chwile. Szanuj siostrę, mamę, ojca, brata, dbaj o bliskich, mimo przeszkód spotykanych przez lata. Idzie sukces, przyjdzie dzień, będzie radość, czuję tlen, stoję twardo, patrzę w dal, nie boję się jutra, realizuję pierdolony na sukces plan. Przetrwam wszystko, wejdę na szczyt, życie to będzie jeden wielki hit. Yeah, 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 yeah. Patrzę w górę, patrzę w dal, widzę przed sobą tylko wznosy fal. Wszystko co złe rzucam w tył, zostawiam za sobą cały proch i pył. Za dużo ciszy, za mało snu, za dużo pytań, za mało słów. Jestem bestią, zostawiam kur, wszystko chcę mieć kurwa na już. Pamiętaj o przeszłości, to twój bagaż, nie daj się pochłonąć przez jebany marazm. Możesz wszystko, masz w sobie ogrom sił, ciężko pracuj. O swoje się bij, o swoje się bij. Idzie sukces, przyjdzie dzień, będzie radość, czuję tlen, stoję twardo, patrzę w dal, nie boję się jutra, realizuję pierdolony na sukces plan. Przetrwam wszystko, wejdę na szczyt, życie to będzie jeden wielki hit. He, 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 he. Pracuj powoli, idź do przodu, żebyś był z siebie kurwa dumny, jak przyjdzie czas do grobu. Mierz wysoko, very high, jak tam wejdziesz, krzycz very nice. Idzie sukces, przyjdzie dzień, będzie radość, czuję tlen, stoję twardo, patrzę w dal, nie boję się jutra, realizuję pierdolony na sukces plan. Przetrwam wszystko, wejdę na szczyt, życie to będzie jeden wielki hit.